Laudetur Jezus Chrystus, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, szczęść Boże. No i dzień dobry, bo Bóg jest dobry. Tak to teraz dopowiem, ponieważ kilkoma wyrażeniami swój program przed paroma dniami rozpoczął ojciec Adam Szustak w programie Langusty na Palmie. Od razu powiem pewną rzecz. Przyznam się, że ja nie słucham ojca Szustaka i nie oglądałem programów Langusty na Palmie, co nie oznacza, że ja nie wiem o ich istnieniu i o olbrzymim wpływie i o potężnych zasięgach wspomnianego przeze mnie profilu czy samego zakonnika. Nie oglądam, nie słucham, dlatego że od początku, jak pierwszy raz do mnie doszły takie myśli czy rozważania ojca Adama, no to poczułem, że oczywiście z wieloma rzeczami się zgodzę, z niektórymi się nie zgodzę, ale od początku miałem wrażenie, że to pochodzi z takiego, ja nie powiem mętnego źródła, ale ja tak to odczułem. I dlatego nie, że to tak zdefiniuję, ale mam wrażenie, że ojciec Szustak, nawet jeżeli w sposób ciekawy interpretuje poszczególne fragmenty Pisma Świętego, to wiele razy w tej interpretacji pojawia się potężny kwas, który w ostateczności wyciąga wnioski niekatolickie, niechrześcijańskie, niekoniecznie związane z tym, że to jest wola Boża. A mówię o tym w perspektywie takiego filmiku, który obejrzałem dzisiaj. On był wyprodukowany, kiedy w niedzielę była Ewangelia o faryzeuszach i ojciec Szustak w zasadzie cały program poświęcił temu, że należy zlikwidować duchowieństwo. To był tytuł prowokacyjny. Oczywiście nie chodzi o zlikwidowanie święceń kapłańskich, ale powiem szczerze, mówi to dzisiaj. A jak będzie mówił za lat 30-40, to tego nie wiem, dlatego że uważam, że w tym samym filmiku było można odczuć interpretację fragmentów biblijnych nie przez klucz katolicki, ale przez klucz protestancki. Ostatni mój filmik nagrałem w związku z tym, że zauważam olbrzymią pokusę protestantyzacji Kościoła. I wydaje mi się, że ojciec Adam temu ulega, dlatego ja nie zajmuję się w moim dzisiejszym nagraniu poszczególnymi zdaniami, które on wypowiada. Jeżeli będzie taka potrzeba, to się chętnie z tym zmierzę. Ja ogólnie widzę, że jego wypowiedzi są w takim protestanckim garnku. Wspomniałem w ostatnim filmiku, że sam protestantyzowałem. Jako nastolatek miałem swoje pseudo. Mówiono do mnie Josh ze względu na Josha McDowella, takiego protestanckiego kaznodzieję. I nawet jako kleryk sam nie rozumiałem do końca struktury katolickiej. Nie rozumiałem do końca tego, kim mam być jako ksiądz. Dopiero to poznawałem i zachwycałem się katolicyzmem. Sam miałem problem z mariologią, miałem problem z tym, że stan duchowny to nie jest to coś wyjątkowego, ale jest to coś wyjątkowego, to jest pewien paradoks. Oczywiście sam potępiam grzechy księży, Jestem pierwszym antyklerykałem, szczególnie wtedy, kiedy spoglądam w lustro. Nienawidzę tego, jeżeli księża czasami się rzeczywiście noszą. Nienawidzę takiego klerykalizmu, który spowodował mnóstwo grzechów i błędów Kościoła i z tym się zgodzę z moim współbratem Adamem Szustakiem. Tak, Adamie. Tak nie obejrzę tego filmiku, po co ja się tak zwracam? Przepraszam. Zagalopowałem się, trochę sobie wyobraziłem, że jest przede mną. Zgodzę się z tym, że wiele rzeczy trzeba oczyścić. Parę lat temu chwyciłem książkę świętego Jana z Avila i on też mówił o grzechach księży w średniowieczu. To było zawsze, tylko mam wrażenie, że dzisiaj tak mówi się o stanie kapłańskim, jakbyśmy my reprezentowali w sobie wszystkie grzechy tego świata i z tego powodu w zasadzie niektórzy myślą o tym, że należy każdego księdza odstrzelić. Mówię to dosyć tak wyraźnie i może przejaskrawiam to, ale chodzi mi o to, że pamiętam może z dekadę temu pewna dziewczyna z mojej wspólnoty powiedziała, że ma wrażenie, że księża są taką grupą zawodową, która najbardziej na siebie wzajemnie jączy. Bo ona spotkała jakiegoś księdza, który obgadywał innego księdza. Ja wtedy mocno to przeżyłem, myśląc o tym, że rzeczywiście z nami księżmi jest coś nie tak, bo sobie wzajemnie zazdrościmy, jakaś jest zawiść, nie ma braterstwa. Ale chwilę później byłem u pewnego lekarza, z którym też rozmawiałem na różne tematy, nie tylko o mojej chorobie, który mi to powiedział, a czy ksiądz sobie zdaje sprawę z tego, że najwięcej donosów na lekarzy pochodzi od innych lekarzy, którzy podważają innych lekarzy. A później zacząłem śledzić nie tylko pedofilię w kościele, ale również pedofilię wśród mediów, aktorów, co jest bardzo już niepopularne. I okazało się, że nie tylko zawód, profesja księdza jest obarczona zazdrością, zawiścią, tymi grzechami, tymi grzechami, ale w zasadzie wszyscy jesteśmy tym obarczeni. No niestety jesteśmy z ludu wzięci, ale jeżeli przez ten klucz będziemy myśleć o oczyszczaniu stanu kapłańskiego, no to nigdy z tego mętliku nie wyjdziemy. Nigdy. Oczywiście należy każdy grzech piętnować. Jeszcze raz powtarzam, jestem poniekąd antyklerykałem, szczególnie gdy spoglądam w lustro. Nie lubię pewnych wad i przywar nas, księży. Rzeczywiście niektórym z nas odbija. Oczywiście gorszy mnie, jak widzę znowu jakiś artykuł o księdzu, który był pijany na pogrzebie. No, co mam zrobić? No rzeczywiście można oszaleć z tego typu wiadomościami, bo ja wiem, że w tym momencie 98% innych księży no, postępuje w sposób właściwy. I później to wszystko mówi się o pozostałych innych księżach. No wyobrażacie sobie, że no teraz nawet nagrywając filmik, no tłumaczę się z tego, że ja piętnuję grzechy. A jak oglądacie na przykład jakiś film który jest przed premierą jakiejś słynnej produkcji, która ma wyjść w Hollywood i teraz aktor wypowiada się o innych aktorach albo reżyserze, że oni wspaniale to nakręcili i grali i za każdym razem tłumaczy, ale pamiętajcie, że jeżeli jest pedofilia wśród aktorów czy reżyserów, to ja oczywiście ją potępiam, ale ten reżyser akurat świetnie nakręcił ten film. No nie ma czegoś takiego. A wiemy o tym, że ten bałagan, czy wśród ludzi mediów, czy wśród lekarzy, czy trenerów jest olbrzymi. Czy za każdym razem, jak oglądam kanał sportowy, to ci ludzie tłumaczą się z grzechów, także molestowań seksualnych w świecie sportowym? A my, księża, w zasadzie jesteśmy teraz w takim punkcie, w którym nieustannie trzeba się oskarżać, przepraszać, tłumaczyć. No komuś się udało zapędzić nas w ten róg i między innymi z tego powodu wielu ludzi wręcz walczy nie tyle z oczyszczeniem stanu kapłańskiego, co im się wydaje, że należy oczyszczać stan kapłański przez walkę z samą istotą kapłaństwa, tym, czym ono jest. I w moim przekonaniu ojciec Adam i jemu podobni wpadli w tę pułapkę. To znaczy, jak posłuchałem tego filmiku, który on nagrał jakiś czas temu, to ewidentnie wychodzi ideologia protestancka. Ewidentnie, ewidentnie. Bo no na przykład tam pada takie stwierdzenie, oczywiście faryzeuszami są księża, że na przykład nie powinni do siebie wymagać, żeby mówiono do nich ksiądz czy ojciec. Mówię to w wielkim skrócie, bo tam u ojca Szustaka to nieco w takim innym kontekście brzmi. Ale ja pamiętam swoją pierwszą wizytę w Stanach Zjednoczonych. Byłem tam z innym księdzem, księdzem Markiem. Jedziemy taksówką w Nowym Jorku. Prowadzi ją jakiś człowiek z Bangladeszu, czyli pewnie jakiś Hindus czy muzułmanin, nie wiem, już nie. I zwraca się do nas, bo przecież wie, że jesteśmy księżmi, father. No niczemu to nie urąga. Czyli mówi proszę księdza, proszę ojca. Pamiętam taką siostrę zakonną, która mi opowiadała właśnie ze Stanów Zjednoczonych, że jak wracała do Polski, czy jechała na jakieś wakacje, no wszyscy na lotnisku do niej zwracali się sister, sister. Natomiast <laughs> ona mówi, że nawet jej się nie jeden raz dostało takie szczególne miejsce w pierwszej klasie, ponieważ ktoś z pasażerów, kto wykupił bilet, nie przyszedł na to miejsce, więc stewardesa czy ktoś tam inny odpowiedzialny wskazał, że może usiąść ta siostra. To nie wynikało z tego, że ten człowiek wyobraża sobie, że teraz wchodzi jakaś nadistota. Nie, z jakiegoś szacunku, który jest wewnętrzny w człowieku. Tak, okażę tej siostrze czy temu księdzu szacunek, ale mam nadzieję, że jemu czy jej nie odbije jakaś faza, że on teraz jest lepszy czy bardziej godny tego miejsca. Nie, po prostu chciałbym w ten sposób podziękować za w ogóle służbę dla Chrystusa. Mógłbym wybrać kogoś innego, no ale wybieram tę osobę, a czemu nie? A czemu nie? I ta siostra mówi, no w Stanach Zjednoczonych wszyscy do mnie sister, sister, przylatuje na lotnisku, nie wiem, czy tam w Warszawie, czy Krakowie i pierwsza lepsza osoba na lotnisku do mnie, proszę pani. No czemu to urąga, że ja powiem siostrze, proszę siostry, czy księdzu, proszę księdza?
Oczywiście ojciec Szustak zajmuje się tym, skąd się wzięła ta definicja, że tu chodzi o jakieś książątka, no ale tak naprawdę nawet jeżeli się z tym zgodzę i jeżeli mnie akurat ktoś nie zna, bo nie wiem, jestem w szpitalu, jestem w piżamie, ktoś mówi proszę pana, to się nie zdenerwuję. Ale jeżeli ktoś wie, że jestem księdzem i przychodzi do mnie jakąś sprawę załatwiać, wiem, że może być tego niewyuczony, ale to tak jak mówię do pana doktora, panie doktorze, czy do pani doktor, pani doktor, pana marszałka, panie marszałku, panie prezydencie, chyba że nie wiem, czy to jest prezydent, czy to jest marszałek. Natomiast pewien savoir-vivre wskazuje na to, że ja mam szacunek do tego drugiego człowieka. Oczywiście ojciec Szustak mówi, że jesteśmy wszyscy braćmi. Oczywiście, że jesteśmy wszyscy braćmi i siostrami. A moja mama nie jest moją siostrą w Chrystusie Panu? A moja kochana zmarła babcia, jedna, druga, nie były moimi siostrami w Panu? Ale ja i tak mówiłem, proszę babci, nie proszę babci, tylko babcia, czy mama, tata, czy mój, nie wiem, kochany tam wujek, ciocia, wuja, ciocia. No, po prostu to nie wynika z tego, że ja jako brat w Chrystusie Panu czuję się kimś gorszym. Do Ojca Świętego będę mówił, no niekoniecznie akurat ten tytuł jest najszczęśliwszy Ojciec Święty, no ale proszę zobaczyć, w jaką pułapkę ojciec Szustak wpada, tłumacząc na tej podstawie to, że duchowni to jest w ogóle stan, który należy niemal nie, że zlikwidować, tylko właśnie tam jest mnóstwo protestantyzacji, że księża czują się jakąś kastą lepszą. Ale właśnie protestantyzacja Kościoła powoduje, że pamiętam w 2007 roku, jako wikariusz, młody człowiek, w parafii, w której byłem, przyjechał do niej pewien ksiądz z Holandii. To był czwartek czy piątek. Oczywiście w czwartek czy piątek on mszy świętej nie odprawił, no bo po co? W sobotę nie pamiętam. Ale w niedzielę powiedział, że on będzie w koncelebrze. No więc <laughs> czekałem na niego w zakrystii, aż on przyjdzie. No w końcu godzina rozpoczęcia mszy świętej, nigdzie go znaleźć nie można było. Wychodzę do mszy świętej, ja patrzę, że on jest w koncelebrze. Siedzi normalnie w garniturku, w koloratce, w drugiej czy trzeciej ławce. I to się stało już normą w niektórych krajach. Jeden z misjonarzy mi tak właśnie nawet napisał na Twitterze niedawno, że tak już jest od dawna, że koncelebrans może sobie być w ławce. Inna rzecz to jest to, czy te koncelebry powinny w ogóle istnieć. Nie? Ale to jest inny temat. Bo do czego to dochodzi? Że za chwilę nawet przewodniczący liturgii może sobie usiąść gdzieś tam w ławce albo iść do McDonalda na hamburgera. Więc ważne, żeby wyciągnął rękę na konsekrację. To do tego właśnie dążymy. To jest właśnie protestantyzacja Kościoła, czyli umniejszamy rangę tego, że Pan Bóg wymyślił sakrament. No ale kto anulował sakramenty w Kościele? Jak nie stan protestantyzacji? Nie ma już sakramentów.
Nie ma już w zasadzie i małżeństwa, bo można wziąć już drugą, trzecią, piątą żonę, siódmego męża. I nie ma już w zasadzie tego kapłaństwa, które nie wynika z tego, że jak ktoś stanie przy ołtarzu i przewodniczy nabożeństwu, to on się wywyższa. Bo niektórzy świeccy, słuchając właśnie Langusty na Palmy, chyba zaczynają tak myśleć, że ten ksiądz się wywyższa, że chodzi w sutannie, powinien już chodzić w krawacie. Ja mam wrażenie, że tego typu ideologia do głów się wkrada. A wiecie, czego to jest wynik? Wynik poplątania tożsamości, bo dzisiaj następuje zredefiniowanie tożsamości. Dzisiaj już nie ma mężczyzny, nie ma kobiety, tylko jest ogólny bałagan związany z płciowością i również w związku z tym, że ja już nie jestem tożsamościowo księdzem, żeby ciebie nie urazić, żeby ci to nie urągało, ja już nie jestem katolikiem, żeby ciebie to nie obrażało. No, dochodzimy do pewnych absurdów. No, parę miesięcy temu, jak był ten etap synodu w Pradze, to widzieliśmy takie filmiki, jak biskup Bätzing, niemiecki biskup, wychodzi w garniturze w koloratce po Komunię Świętą i ciągnie za sobą różne kobiety i mężczyzn, które przywiózł ze sobą do Pragi, żeby przyjęli Komunię Świętą w taki sam sposób jak ksiądz, jak biskup. To samo widzieliśmy na rozpoczęcie synodu w Rzymie, że nastąpił tam bałagan. Jeden z filmików na Twitterze był poświęcony, u mnie na Twitterze, był poświęcony temu zjawisku, to był początek października. No bo chodzi o to, że niektórym księżom teraz się wydaje, że zrobią przysługę świeckim, jeżeli będziemy wszyscy tacy na równi, prawda? Będziemy braćmi. No sorry bardzo, ale to nie jest biblijne, ponieważ Biblię tłumaczy się Biblią, Ojcze Adamie i inni. No, mógłbym teraz godzinami na ten temat filmik dalej nagrać, ale podam przykład. Uzdrowieni ze swojej choroby przez Pana Jezusa usłyszeli, a teraz idźcie do kapłanów, niech oni to potwierdzą. Pan Jezus nie niszczy tradycji. Chociaż uważa, że ten stan kapłański Starego Testamentu powoli odchodzi do lamusa. Ale no, to nie oznacza, że kapłan jest kimś teraz ważniejszym jako człowiek. Nie, on piastuje w sobie pewną posługę, która jest ważna. Ja jako człowiek jestem tobie równy, jak mówił chyba, zdaje się, święty Augustyn. Z wami jestem bratem, dla was jestem ojcem. Do tej pory przez te wieki było normalne to wszystko, a teraz się wszystko odwraca do góry nogami. Albo na przykład święty Paweł, jak z Szawła w drodze do Damaszku stał się Pawłem, to on sam z siebie nie głosił dobrej nowiny. Apostołowie, mimo że się ucieszyli z jego nawrócenia, to się go bali. I co zrobili? Przez parę lat musiał być Paweł w Tarsie, w swoim mieście rodzinnym i czekał na decyzję Piotra i reszty apostołów. To był początek Kościoła. No i co? I mamy do czynienia z braterstwem, równością, to dlaczego Paweł nie głosi sam z siebie dobrej nowiny? No nie może tego robić. A jak jest problem Kiedy jest na misji z Barnabą i nie wiedzą, czy obrzezywać, czy nie, następuje spór, to udają się do Jerozolimy, do Piotra, także do Jakuba, który jest biskupem Jerozolimy i z nimi dysputują na ten temat. Oni nie mają autorytetu sami przez się. Więc ten bajzel protestantyzmu w Kościele dotyka również spojrzenia na kapłaństwo. No, proszę mi wierzyć, ale ja znam swoją tożsamość, jestem księdzem. To nie oznacza, że jako człowiek jestem kimś ważniejszym, kimś lepszym niż wy świeccy. Nie. To tak się nie dodaje. Każdy człowiek w oczach Bożych ma równą wartość, ale mamy różne posługiwania w Kościele, o czym też mówi Pismo Święte, choćby Nowego Testamentu. I te posługiwania są różne i nie ma co się na to obrażać. I tylko jakiś zakompleksiony odłam katolicyzmu, który w moim przekonaniu jest ukąszony ideologią niszczenia wszystkiego tego, co jest katolickie, potrafi tak niektóre fragmenty z Pisma Świętego interpretować, jak to zrobił w Languście na Palmie, czy jakoś tam ojciec Adam. Ponieważ ta interpretacja wydaje się tak w 90% dobra, aż nagle człowiek słyszy, że coś tam nie gra, bo tam właśnie jest ukryta ta choroba z anulowania tego wszystkiego, co my jako katolicy dzięki Duchowi Świętemu interpretujemy w Kościele, bo to objawienie Boże rozpatrujemy i na podstawie Biblii, i na podstawie tradycji, na którą składa się i nauczanie Kościoła, i ojcowie Kościoła, i doktorzy Kościoła. Tak w skrócie to powiedziałem, chociaż też mam wrażenie, że nieco chaotycznie. Podsumuję, no nie wiem, do czego to zmierza, mam nadzieję, znaczy ja się tego boję, że powoli następuje już takie pęknięcie między progresistami, a powiedzmy tak zwanymi konserwatystami, że za chwilę tylko cud Boży spowoduje, że będziemy mogli się na nowo posklejać. Bo ja mam wrażenie, że na przykład teraz, jak ten filmik ogląda jakiś progresista, to i tak do niego nic to nie przemówi. A z tej drugiej strony no utwierdzimy się w wierze, bo ja uważam się za konserwatystę, chociaż to nie jest tak, że ja z wszystkimi tymi pojęciami tak zwanymi świata konserwatywnego się utożsamiam, bo wszyscy jesteśmy ludźmi, którzy mamy mieć prawo różne poglądy w głowie czy sercu. Ale ja się boję, że teraz, no, między innymi uważam, że papież Franciszek przez to, jaką on ma siłę jako papież, powoduje, że ten świat progresywny jest teraz bardziej odważny, że coraz więcej też tych głupot gada i próbuje tą swoją potrzebę wszystkiego rozłożenia, no, pokropić No w sposób niewłaściwy. Ach, się zagmatwam już na koniec, wybaczcie mi. No to tak na szybko znowu po obejrzeniu tego filmiku. Mam oczywiście więcej przemyśleń, ale musiałbym nagrać chyba z 4 godziny filmik. Kto by to oglądał. Bożego dnia, niech Pan Bóg was błogosławi. Ojciec i Syn i Duch Święty. Też się tego nie boję i nie wstydzę, że mogę was pobłogosławić. Nie czuję się przez to lepszy czy bardziej święty, bo jestem grzesznikiem, podłym. Ale przekazuję to, czym Bóg mnie obdarzył, tym charyzmatem. A nie każdy może błogosławić każdego, tak w masie można błogosławić siebie indywidualnie. Ale mam swoją tożsamość bycia księdzem i będę jej bronił, bo ja się tego nie wstydzę, nie mam żadnych kompleksów i nie po to o swojej tożsamości mówię, żeby inni kompleksy mieli i się wstydzili swojej tożsamości. Amen.